Dzień dobry, chciałem Państwu pokazać lokal, który jest do wynajęcia w centrum Gdańska Wrzeszcza przy Alei Grunwaldzkiej 106. To jest samo serce Wrzeszcza. To jest sam lokal. Wcześniej siedzibę miał tutaj swój bank. Bardzo duży ruch samochodowy. W najbliższym sąsiedztwie jest bank PKO, główna placówka, jeśli chodzi o Gdańsk, i powstaje ogromny biurowiec. Tu jeszcze jest toaleta. I teraz zejdziemy na dół do również bardzo przestronnej części podziemnej. I ostatnie pomieszczenie.
W pobliżu jest również Galeria Bałtycka i Centrum Handlowe Manhattan, przystanki komunikacji miejskiej i dworzec PKP Gdańsk Wrzeszcz. Dziękuję i zapraszam do kontaktu w sprawie szczegółów.